Cześć, na tym filmie zaprezentuję Wam pistolet do piaskowania, pokażę Wam, jak wygląda praca takim narzędziem oraz opowiem o jego wadach i zaletach. Na początku podam dane techniczne: dysza 6,3 mm, zapotrzebowanie na powietrze 160 litrów na minutę, zbiornik na ścierniwo 1 litr, ciśnienie od 4 do 7 bar, maksymalne ciśnienie 10 bar. Dane techniczne mamy już za sobą, to teraz opowiem Wam o wadach i zaletach takiego pistoletu. Zacznę od zalet, nie znalazłem ich dużo, w sumie to tylko jedną, a mianowicie jest on bardzo tani, pistolety podobne do niego lub takie same znajdziecie w internecie za cenę poniżej 100 zł. I jest to też chyba najtańsza i najszybsza droga do tego, by w ogóle zacząć piaskować. A teraz opowiem Wam o wadach tego pistoletu i ogólnie tak o piaskowaniu. Oczywiście nie jest to pistolet do piaskowania jakichś dużych powierzchni. Piaskowanie dużych powierzchni będzie po prostu bardzo długo trwało i będziemy musieli często napełniać zbiornik, który starczał mi na jakieś 100 sekund piaskowania, a niekiedy nawet krócej. Przeznaczony jest on do piaskowania małych rzeczy i małych powierzchni, gdy na przykład ktoś potrzebuje oczyścić jakiś mały kawałek kątownika, tak jak ja robiłem to na filmie, no to do takich rzeczy można go użyć. Jeśli ktoś jeszcze nie miał doświadczenia z piaskowaniem, może sobie pomyśleć, że ma już sprężarkę, kupi sobie taki pistolet, trochę ścierniwa i jak będzie potrzebował coś przepiaskować, na przykład jakieś małe miejsce przed spawaniem, to sobie w warsztacie na szybko wypiaskuje. No nie do końca tak jest. Oczywiście teoretycznie jest to możliwe, ale w praktyce będziemy potrzebowali jeszcze kilku rzeczy, żeby nasze piaskowanie, mimo że amatorskie, było na jakimś dostatecznym poziomie komfortu pracy. Już Wam tłumaczę, co mam na myśli, mianowicie podczas piaskowania, nawet piaskowanie przez kilka sekund w warsztacie zrobi spory bałagan. Dlatego najlepiej zrobić jakąś małą komorę do piaskowania, bądź też wydzielić osobne pomieszczenie do piaskowania. Alternatywą może być piaskowanie na dworze. Możemy rozłożyć folię, by odzyskać trochę ścierniwa do kolejnego piaskowania, ale musimy w takim przypadku brać pod uwagę warunki atmosferyczne. Na pewno nie może padać deszcz, ponieważ gdy ścierniwo dostanie wilgoć, nie będzie można wykorzystać go ponownie. Pistolet będzie się zapychać, bądź też ścierniwo nie będzie wylatywało z taką intensywnością, co przełoży się na zmniejszenie wydajności pracy. Oczywiście jeśli do ścierniwa dostaną się jakieś zanieczyszczenia, na przykład duże kawałki rdzy, to też sprawi, że taki pistolet będzie się zapychał.
I tu pojawia się kolejna rzecz, którą powinna posiadać nasza sprężarka, mianowicie filtr do wody i oleju. Jeśli tego nie posiada nasza sprężarka, to ścierniwo za każdym użytym razem będzie coraz bardziej wilgotne, co jak mówiłem przełoży się na wydajność pracy. Kolejną rzeczą, o którą powinniśmy zadbać, to nasze bezpieczeństwo. Podczas piaskowania najbardziej narażone części ciała to oczy, płuca i każda część ciała, na którą skierujemy strumień ścierniwa. Dlatego najlepiej byłoby posiadać kombinezon do piaskowania z hełmem. Tylko że cena takiego kombinezonu z hełmem to koszt około 1000 zł. Te lepsze są nawet jeszcze droższe, a te tańsze za cenę 100 zł nie do końca mnie przekonują, nie mają węża, który doprowadzałby świeże powietrze do hełmu, a noszenie maseczki pod hełmem sprawi tylko, że wizjer będzie nam parował i jeszcze bardziej ograniczy to widoczność, która już podczas samego piaskowania jest ograniczona. Ja takiego kombinezonu nie posiadam, dlatego użyłem pełną maskę. Tak dla wyjaśnienia, pełna maska to taka, która zasłania całą twarz, a półmaska to taka, która osłania tylko usta i nos. Jeśli chodzi o pełną maskę, to trochę jej szkoda używać do piaskowania, ponieważ taka maska bardzo szybko nam się zniszczy poprzez ścierniwo, które będzie odbijać się od piaskowanego elementu, rykoszetem będzie uderzać w maskę. A w hełmie do piaskowania wizjery są wymienne. I nawet zakup takiej maski to koszt kilkuset złotych. Niestety nie wystarczą tu pierwsze lepsze okulary i półmaska. Ścierniwo będzie uderzało nas w odsłonięte części twarzy i ciała. Ścierniwo podczas piaskowania jest praktycznie wszędzie i nawet jeśli będziecie piaskować przez kilka sekund i nie osłonicie się dobrze, to będziecie mieli to ścierniwo na całym ciele. Sam dobrze nie osłoniłem głowy i już po kilku sekundach czułem, że mam tego pełno we włosach. Oczywiście można olać to całe BHP i po prostu na krótkim rękawku, bez okularów, bez żadnej maski i innych zabezpieczeń zacząć piaskować, ale myślę, że nie tak chciałoby pracować większość osób. I każdy, kto ceni swoje zdrowie, wie, że bez takich środków ochrony osobistej piaskowanie, nawet amatorskie, nie ma większego sensu. I tu szybko dochodzimy do wniosku, czy w ogóle taki pistolet do piaskowania jest nam potrzebny i czy czasem nie możemy wyczyścić obrabiany materiał w jakiś inny sposób. Na przykład przy użyciu szczotek drucianych na wiertarkę, bądź też tarczy z papierem ściernym do szlifierki kątowej. Oczywiście każda z użytych technik da inny efekt, ale uważam, że jeśli ktoś ma do wyczyszczenia małe powierzchnie, to może to zrobić w inny sposób.
Być może ten pistolet do piaskowania nie jest drogi, ale za to cała reszta rzeczy, które potrzebne są do piaskowania na jakimś normalnym poziomie bezpieczeństwa już trochę kosztuje. Dobrze, teraz opowiem Wam jeszcze trochę o samym pistolecie do piaskowania. Wymienię kilka irytujących mnie rzeczy, mianowicie pierwsza z nich to zamykanie zbiornika, gdy jest pełny. Gdy jest pusty, nie ma z tym większego problemu. Za to gdy zbiornik jest pełen, rurka, która doprowadza ścierniwo, jest wygięta. Jest to pewnie zrobione po to, by wypompować jak największą ilość ścierniwa ze zbiornika, gdy pistolet mamy przechylony. Ale przez to, że rurka jest wygięta, trudniej jest zamknąć pojemnik. Kolejna rzecz to uszczelka, która obluzowała się po tym, jak zużyłem jakieś 15 kg ścierniwa. No i ostatnia rzecz to sam system zamykania, który sprawia, że niekiedy pojemnik może się sam otworzyć. Bardzo łatwo jest przekręcić ten system zamykania. Poza tym cały zbiornik jest aluminiowy, to dobrze, przez to jest dość wytrzymały i lekki, ale za to uchwyty trzymające mogłyby być trochę bardziej masywne i mogłyby być zrobione z innego, trwalszego metalu. Jeszcze jedną bardzo ważną rzeczą podczas piaskowania jest odpowiedni dobór sprężarki. Im większe ciśnienie jest w stanie utrzymać wasza sprężarka, tym szybciej będzie przebiegało piaskowanie. To już wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał. Polecam też inne filmiki na moim kanale. A ja tymczasem, jak zawsze, dziękuję Wam za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!